Dobry. Urząd Miasta. Robię wam zdjęcia, bo będziecie później...
A dlaczego
A czemu?
Bo prezydent miasta zarządził, żeby wszystkim, co piją piwo, robić zdjęcia i później będziecie
mi?
Ma...
utylizowani.
Po co?
Utylizowani tam koło Pławniowic.
Ale dlaczego pan nie robi, jak ja nie piję?
On nie pije.
Bo jestem z Urzędu Miasta. Ale pana to wytniemy. Ale pan...
No ale to proszę mi się wylegitymować.
Dobra? To tak gdzieś koło sierpnia będziecie utylizowani.
Pan żartuje albo co?
No zdjęcia będziemy robić i później w tych.
Co?
Zrobimy taką małą gazetkę i będziemy was szukać i utylizacja w Pyskowicach.
Jaka utylizacja? A co to znaczy?
W Pławniowic.
Najpierw pan mi pokaże, jak pan jest.
Tam gdzie świnie palą.
To mnie tam będą palić. <laughs>